Miasta noszące tytuł Europejskiej Stolicy Kultury na rok stają się kulturalnymi centrami Europy. W tym czasie odbywają się imprezy, koncerty i konferencje. To wielki prestiż nie tylko dla samego Wrocławia, ale także dla regionu. W naszym mieście niestety jedynie Teatr Avatar uczestniczy w tym przedsięwzięciu.
To była ciężka praca z procesami rekrutacji, z napisaniem projektu i rzeczywiście trzeba było dużo jeździć, pokazywać się, przedstawiać swoich idei, no i przejść tą rekrutację.
W ramach programu MOSTY Teatr Avatar organizuje warsztaty taneczne i kuglarskie. Prowadzi je Sebastian, samouk, który potrafi zaczarować.
Strasznie ciężka sprawa, bo ostatnio, okej, teoretycy chcą to jakoś nazwać, ale tak naprawdę kuglarstwo jest całą dziedziną cyrkowych sztuczek, całą dziedziną e, zręcznościowych zadań, nawet łamigłówki są jakoś częścią, iluzja. Ostatnio weszła iluzja optyczna, czyli takie manipulacje sprzętem. Przede wszystkim kuglarstwo to jest szeroko pojęte manipulacja sprzętem, jakimkolwiek, tylko mamy swój sprzęt i poznajemy jego właściwości poprzez trening. W sumie na tym to wszystko polega.
I podobno, żeby to wszystko opanować, wystarczą tylko chęci.
Wystarczy zdecydowanie. I jeżeli spędza się na tym więcej czasu, nie ma problemu, wszystko wejdzie. Nie ma, jest w ogóle pojęcie takie, że nie ma trudnych trików, jest tylko czas, nic więcej. Więcej czasu trzeba na to poświęcić.
Warsztaty zakończą się wielkim fire show, które swój finał będzie miało zarówno w Legnicy, jak i we Wrocławiu.
W Legnicy prawdopodobnie będziemy mieć taką wielką próbę generalną. Jeszcze rozważamy, który most wybrać, czy to będzie most Zakochanych przy ulicy Kartuskiej, czy może na Głogowskiej też wynaleźliśmy piękny most, ale możliwe, że skoncentrujemy się na moście na Bielańskiej w parku, by znowu trochę aktywować park, wprowadzić tam więcej sztuki.
Miejsca na warsztatach jeszcze zostały, są bezpłatne i odbywają się w środy i czwartki od szesnastej do siedemnastej trzydzieści, a także we wtorki i czwartki od siedemnastej do osiemnastej trzydzieści w holu Akademii Rycerskiej.